Cześć, dzień dobry, Tomasz Guzik z tej strony. Dzisiaj moim gościem Jakub Pawlik, ekspert od technicznej strony e-commerce'u. Porozmawiamy sobie o nowinkach w Baselinkerze, nowym cenniku, co tam się dzieje w świecie e-commerce. Witam Cię, Jakubie, co tam u Ciebie słychać?
Dzień dobry, Tomku, witam wszystkich serdecznie, widzów Twoich. Wszystko fajnie, rozwijamy się i dzisiaj porozmawiamy właśnie na temat Baselinkera, porozmawiamy właśnie na temat nowego cennika Baselinkera, a także porozmawiamy na temat ostatniej nowości, którą baselinker wdrożył do swojego systemu, więc naprawdę bardzo fajny materiał i myślę, że wiele osób, które obejrzą ten materiał, wyjdzie z fajnymi informacjami, które mogą właśnie pomóc im rozwiązać wiele problemów, jeżeli właśnie zastanawiają się nad Baselinkerem, czy, czy właśnie czy chcą zautomatyzować trochę procesów właśnie w swoim e-commerce.
Tak. Jakub, e, Jakub, doszły mnie słuchy, że zmienia się cennik w Baselinkerze od nowego roku. Powiedz proszę coś więcej o tym cenniku, możesz go pokazać i wytłumaczyć, jakie będą różnice pomiędzy tym, co jest aktualnie.
Tak, w Baselinkerze zmienia się cennik. Dotychczas był to cennik, który tak naprawdę miał kilka planów cenowych, począwszy od trzydziestu dziewięciu złotych netto miesięcznie.
Mhm.
Następny plan to było sto czterdzieści dziewięć złotych netto miesięcznie, potem było dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie i pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie i następny plan Enterprise.
Okej.
Aktualnie wygląda to w ten sposób, że będziemy mieli trzy plany cenowe: Freemium, Business oraz Enterprise. I tutaj, jeżeli chodzi o te plany, no to w wcześniejszym tym cenniku, który jeszcze teraz obowiązuje, ponieważ tak naprawdę ten cennik nowy, ten z tymi trzema planami, będzie obowiązywał od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale w grudniu zostanie już naliczony ten, ten cennik, ponieważ w styczniu otrzymacie fakturę, więc tak naprawdę od grudnia, z tego co tutaj dowiedzieliśmy się od Baselinkera, powinien już ten oficjalnie plan obowiązywać, ten cennik tak naprawdę.
Okej. Mhm. Kto skorzysta na tych nowych cenach, a kto straci?
Myślę, że najbardziej skorzysta baselinker. E, oczywiście mm, są plusy i minusy, ponieważ powiedzmy możemy sobie zobaczyć, że jeżeli mieliśmy, nie wiem, sto zamówień miesięcznie, no to będziemy płacili powiedzmy tutaj sto dziewięćdziesiąt trzy złote miesięcznie, tak? Możemy sobie tym suwakiem tutaj sprawdzić, ile będziemy płacić. No na pewno troszeczkę drożej będzie, ale myślę, że tutaj mamy też różnicę w taką, że e, płacimy więcej, ale w tym przypadku planie biznes na przykład już będziemy mieli nielimitowaną liczbę produktów i ofert, co było wcześniej ograniczone w Baselinkerze, a także będziemy mieli synchronizację zamówień, stanów i cen w czasie rzeczywistym, co też tego nie było, ponieważ w bezpłatnej wersji było to co osiem godzin i można było to zwiększyć co godzinę lub co pięć minut.
Okej.
Więc teraz będziemy płacili więcej, ale mamy więcej tych możliwości w kontekście właśnie synchronizacji.
Kolejna ciekawa rzecz, baselinker wprowadził support dwadzieścia cztery na siedem i osobiście powiem, że no fajnie to zaczęło działać, ponieważ osobiście kontaktowaliśmy się w celu takiej, można powiedzieć, weryfikacji tego i odpowiedzi naprawdę w ciągu trzech godzin były, od, była odpowiedź na nasze pytanie w ciągu trzech godzin, więc to naprawdę fajna sprawa.
Wow.
No musimy pamiętać, że oczywiście no, zwiększają się koszty, ale myślę, że to, co oferuje baselinker, no nie przekłada się aktualnie do tego, co oferuje konkurencja, ponieważ no baselinker jest tutaj, można powiedzieć, na polskim rynku takim monopolistą.
Monopolista.
Ma najwięcej do zaoferowania, ponieważ na ten moment ma ponad osiemset integracji, nawet chyba już nawet powoli dochodzi do tysiąca tych integracji. Możliwość zintegrowania ze stu czterdziestoma dwoma marketplace'ami, wiele, wiele możliwości, zarządzanie sprzedażą omnichannel, więc tutaj naprawdę jest dużo możliwości automatyzacji, dużo jest w Baselinkerze. Możemy również e, oczywiście mieć asystenta pakowania, czego na przykład nie mamy u konkurencji, no bo taką konkurencją, która powiedzmy jest gdzieś...
Właśnie chciałem zapytać, czy mamy jakieś zamienniki obecnie sensowne, za którymi warto się porozglądać.
Tak, właśnie chciałem o tym powiedzieć, że takimi e, zamiennikami, alternatywą dla Baselinkera może być Apilo, które jest powiedzmy dość tanie, lub Xsale, lub Selassist.
Mhm.
Aczkolwiek ja, jeżeli już miałbym komuś rekomendować przejście właśnie na, na jakiś inny system, to bym rekomendował bardziej, żeby iść w Apilo, ponieważ Apilo to dawniej znany E R P Box, który od dwa tysiące siedemnastego roku przeszedł taki rebranding, że przeszli z nazwy E R P Box właśnie do Apilo.
Mhm. Okej.
No oczywiście Apilo oferuje na ten moment o wiele mniej możliwości, ale i tak oferuje no, do takich podstawowych rzeczy, jeżeli ktoś sprzedaje na Allegro, sprzedaje na Empiku, prowadzi sklep internetowy, no to myślę, że jest tam możliwość. Na pewno jest, nie ma asystenta pakowania, nie ma dużej ilości automatyzacji, tak dużej ilości jak powiedzmy w Baselinkerze. No ale powiedzmy jest to o wiele tańsza alternatywa, ponieważ się przeklikajmy się, jeżeli chodzi o Apilo, no to w tym momencie ich cennik to jest powiedzmy, tutaj mamy kilka tych planów cenowych u nich, zaczynają się od dwudziestu złotych netto miesięcznie, kończą najta-, najdroższy na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie i jeszcze jest plan ten indywidual, czyli tak jak w przypadku Baselinkera Enterprise.
Mhm.
No, no ale trzeba pamiętać, że no to, to się rozwija, tak? No cały czas dochodzą dodatkowe u nich też yy, funkcjonalności, no ale zanim dogonią Baselinkera z tym, co ma teraz, no to troszeczkę czasu to zajmie, ale jeżeli no powiedzmy no chcecie, chcecie to jakby yy, zejść z Baselinkera, no to myślę, że Apilo tutaj byłoby dobrym rozwiązaniem, ewentualnie Xsale, aczkolwiek Xsale no to jest yy, też bardzo ciekawe rozwiązanie, z tym, że no na pewno może wyjść troszeczkę drożej.
Podepnę sobie ładowarkę.
E, Ale tutaj e, Xsale to jest e, system, który jest w ogóle wdrażany przez firmę Futurity z Krakowa i oni tutaj e, d- przygotowują dla, dla nas e, dedykowane wdrożenie. Więc ja osobiście rozmawiałem tutaj z, z osobami z Futurity jakiś czas temu, bo też mieliśmy, nie ukrywam, takie plany, aby to było gdzieś około rok temu, aby przejść e, z, z właśnie Baselinkera na Apilo lub z Apilo lub Baselinkera właśnie na Xsale'a.
Jasne.
Szukaliśmy jakiejś alternatywy. E, No jest to ciekawa alternatywa na pewno, e, tyle że cennik oczywiście tutaj e, się e, jest wyższy, ponieważ e, no tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć lub Enterprise. No i tutaj płacimy e, też za zamówienia, tak? Mm, No ale y, uważam, że jakby z tych trzech y, systemów, czyli baselinker, Apilo, Xsale, to są trzy takie, które warto naj, najbardziej rozważyć. Posiadają jakby najwięcej funkcjonalności. E, Z tym, że na pewno Xsale ma mniej integracji niż, e, niż, e, niż Apilo czy baselinker, ponieważ e, no, mm, ma takie najważniejsze integracje, ale nie ma takich dodatkowych jak baselinker. No ma tutaj integrację z E R P-ami, ma tutaj z Allegro, eBayem, Amazonem, e, Shoperem, e, Magento, IdoSell, SkyShopem, PrestaShop, z Early, Zalando, z Empikiem ma, tak, e, WooCommerce'em, Ceneo, więc jakby te najważniejsze mm, kanały sprzedaży na polskim rynku dla polskich sprzedawców są. E, Co jest na przykład ciekawe, co mnie bardzo e, zaskoczyło i za, zaintrygowało, to Xsale prowadzi pracę w ogóle nad własną sztuczną inteligencją, która może, e, jak tutaj się chwalą, e, może mm, dokonywać właśnie różnych zmian e, w kontekście i przewidywać przyszłość, tak, na temat produktów. E, Na przykład wykrywanie potencjalnych zwrotów tutaj, tak, e, analiza danych teleadresowych, analiza kompatybilności produktów, wykrywanie i alarmowanie operatorów, eliminowanie zbędnych kosztów finansowych i środowiskowych, e, na przykład optymalizacja oferty i zwiększenie marży, to automatycznie może wykonywać, łączenie produktów we wspólnego identyfikatora, mm, informowanie o nietypowych działaniach. E, Także tutaj e, na pewno jeżeli chodzi o, o ten e, aspekt sztucznej inteligencji w Xsale'u, to na pewno jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, którego no, na ten moment baselinker nawet nie ma. Być może to za jakiś czas wprowadzą w Baselinkerze. Mm, Na pewno no, też to, że możemy pisać opisy produktów do, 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 do właśnie produktów naszych za pomocą A I, no to to w Xsale'u jest. Tak samo w Apilo, tyle że w Apilo musimy za to płacić. E, W Baselinkerze no na razie nie płacimy, ale pewnie to też będzie uwzględnione w tych planach, ponieważ w przypadku Baselinkera mamy rozszerzone funkcje A I. E, Tutaj mamy tylko funkcję A I, a już w Enterprise mamy nielimitowane funkcje A I, więc to też bardzo ciekawa sprawa. E, No zobaczymy też, jak to w ogóle wyjdzie w praktyce, tak? Ponieważ e, no, na wielu grupach facebookowych ja zaobserwowałem, że ogólnie ludzie popadają w bardzo duże e, zaniepokojenie, tak?
Próbują uciekać z Baselinkera do jakichś innych systemów. Może też być ciekawym rozwiązaniem to, aby po prostu oprzeć swój system, swój, swój software o, o w ogóle indywidualne rozwiązanie w postaci, nie wiem, PrestaShop i, i dodatkowych integracji, aby zamknąć to i stać się niezależnym.
Okej.
My osobiście gdzieś mamy to w głowie u nas w firmie, też aby, bo my też zajmujemy się sprzedażą, mamy markę Lux Zakupy, która zajmuje się właśnie sprzedażą, to jest e-commerce i też gdzieś rozważamy poniekąd stworzenie jakby drugiego software'u, który będzie, będzie takim powiedzmy alternatywą niezależną dla nas, więc to, no to też jest warte do rozważenia. No ale trzeba też pamiętać, że baselinker oferuje bardzo dużo funkcjonalności, więc jeżeli no, nie przeszkadza Wam to, że po prostu stracicie te wiele funkcjonalności, no to możecie przejść do konkurencji, tak? Ja na ten moment, jak po prostu patrzę w Baselinkerze, no to bardzo dużo jest tych ułatwień, ponieważ ja powiedzmy przedwczoraj w ciągu tam dziesięciu minut wystawiłem pięćdziesiąt, pięćdziesiąt aukcji w bardzo szybki sposób, więc naprawdę to jest ogromna oszczędność czasu. No i myślę, że jeżeli ktoś sprzedaje, ktoś, ktoś myśli w ogóle o rozwijaniu biznesu w sposób taki zrównoważony i myśli o tej przyszłości, no to, to powiedzmy gdzieś, gdzieś te pieniądze na, na ten software musi też wkalkulować i, i po prostu no to jakoś spinać, tak? Być może, wiadomo, nie wiem, w tej ofercie Enterprise nie będzie się to spinało, tak? No ale to też no, trzeba sobie po prostu wziąć to, przekalkulować.
Się kalkulować.
Druga sprawa, no zobaczymy, jak w ogóle baselinker zareaguje na te zmiany, tak? Bo jeżeli powiedzmy duża część osób odejdzie od Baselinkera z powodu wysokich cen, być może się to zmieni. No naprawdę nie, myślę, że też nie warto teraz snuć jakieś Tak, nie warto też snuć jakieś czarne bardzo scenariusze, ponieważ no, dopiero gdzieś pewnie za pół roku będziemy wiedzieli, jak to w rzeczywistości wygląda, jak to się wszystko sprawdza, jak ta zmiana wpłynęła na sprzedawców, na samego Baselinkera i tak dalej.
Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, prawda?
No w Baselinkerze też nie siedzą ludzie bez pomysłu, więc i którzy no nie, nie, nie znają się na biznesie, tak?
Mhm.
Więc, więc myślę, że te zmiany też są jakoś tam przemyślane. No zobaczymy. Tak jak mówię, no na razie mamy powiedzmy alternatywę w postaci Apilo lub Xsale'a. To jest taka rekomendowana alternatywa przeze mnie, przez Insferię, naszą agencję.
Mhm.
Ale też dalej, dalej mówię, jesteśmy bardzo za Baselinkerem, uważam, warto. A jeżeli nie, no to też możemy my przygotować po prostu taką platformę w postaci Presty, jest sklep internetowy i robimy integrację, tak, z różnymi właśnie tam dalej systemami.
Myślę, Kuba, że musimy troszeczkę też, też dla mojej społeczności tego baselinkera ponagrywać, bo jest bardzo duże zainteresowanie.
Dobrze, dobrze, to, to wykonamy takie właśnie jeszcze szkolenia. No
Sam wiesz, sam wiesz, jakie jest zainteresowanie baselinkerem. Nagraliśmy poradnik chyba rok temu i bardzo dużo zapytań o tego baselinkera było, więc zapotrzebowanie jest potężne i fajnie by było coś tutaj poradnikowo podziałać w tym obszarze.
jasne, no na, na pewno y, musicie mieć tego wszyscy świadomość, że e, baselinker no to jest oprogramowanie powiedzmy SaaSowe, tak? Jest ono dość powiedzmy klikalne. Z tym, że musimy pamiętać też o tym, co jest bardzo ważne i wiele osób o tym nie wie, że aby wszystko dobrze funkcjonowało w Baselinkerze, musimy przede wszystkim spiąć integrację po jednej i po drugiej stronie. Czyli jeżeli integrujemy sklep internetowy z Baselinkerem, po stronie sklepu musi być wszystko dobrze spięte, pokonfigurowane, tak samo po stronie Baselinkera, bo jeżeli po jednej stronie będzie to dobrze pokonfigurowane, to cała integracja nie będzie działała.
Mhm.
Więc oczywiście ktoś, kto posiada troszeczkę wiedzy technicznej, może to samemu wykonać, ale jeżeli ktoś nie ma wiedzy technicznej, właśnie w przypadku, nie wiem, konfiguracji open source'a, czyli takiego sklepu jak PrestaShop czy WooCommerce, no to no, ta integracja może nie zadziałać.
Jasne.
Więc no naprawdę to, to trzeba się zastanowić, czy ktoś ma wiedzę techniczną, czy nie, czy potrafi to zrobić. A jeżeli nie, no to zapraszamy do nas. Kolejna sprawa, no to to, to że no baselinker jest powiedzmy intuicyjny, on rozwiązuje dużo problemów, ale no mówię, są alternatywy, możemy te alternatywy również wdrożyć. Tyle, że jeżeli byście chcieli na przykład, żeby wdrożyć to na powiedzmy przykładzie Presty, być niezależni, no to trzeba się liczyć, żeby te koszty pewnie będą o wiele większe, ale jednorazowo niż stale, tak? No bo Presta jest niezależnym oprogramowaniem, no musicie mieć jakieś wsparcie techniczne później, ale powiedzmy, no myślę, że może to wychodzić o wiele taniej niż, niż, niż płacenie za Baselinkera w przypadku bardzo dużej ilości sprzedaży. Bo też trzeba pamiętać, że jeżeli wchodzicie na bardzo wysoki poziom sprzedaży, rozwój firmy, no to myślę, że też nie ma co się zastanawiać i warto właśnie zgłosić się do, czy do software house, czy do agencji, aby stworzyć indywidualne rozwiązanie oparte powiedzmy o jakieś open source'a, czy, czy w ogóle od zera, tak? No bo z pewnym oczywiście momentem rozwoju sprzedaży, no te wszystkie aplikacje mogą po prostu nie wystarczyć do potrzeb waszego biznesu, więc to też trzeba pamiętać, tak?
E, no mówię, to, to wszystko jest bardzo indywidualna kwestia. Nie da się tego wszystkiego przyrównać do jednego, no i trzeba oczywiście najpierw skonsultować to, tak? Na przykładzie waszego biznesu. Jeżeli nie wiecie na przykład, czy warto w waszym przypadku wybrać Baselinkera, no to możecie się z nami skontaktować. My możemy przygotować konsultację, w której, na której właśnie poruszymy te tematy. Poruszymy każdy aspekt techniczny, nietechniczny, biznesowy czy marketingowy również w kontekście całego działania waszego e-commerce'u i przeanalizujemy, które rozwiązanie będzie dla was najważniejsze, bo oczywiście może się okazać, że mm, na przykład w waszym przypadku będzie lepiej sprawdzał się Apilo czy X L niż baselinker. My też nie wdrażamy czegoś na siłę, ponieważ my, ja osobiście w agencji i jak działamy, czy z Tomkiem, to przede wszystkim patrzymy na jakość tego rozwiązania. I druga sprawa, nie wdrażamy czegoś po prostu na ślepo, bo to jest błąd ogromny, wiele, wiele firm może tak robić. My musimy najpierw skonsultować to, czy to dane rozwiązanie będzie pasowało do waszej firmy, waszego biznesu, a następnie, a następnie wdrożyć. Więc my mówimy o Baselinkerze dużo, ponieważ jest on bardzo ważny, uważam, ważny temat, bardzo ciekawe rozwiązanie, ale to też nie jest jedyne rozwiązanie i, i też mówię, my, my cały czas tam gdzieś poszukujemy nowych rozwiązań, nowych alternatyw, czy to, czy to dla sklepów, czy to dla właśnie O M S-ów takich jak baselinker, czy, czy właśnie różnych innych rozwiązań, więc stale to rozwijamy, ale mówię, każda rzecz, którą my wdrażamy, musi zostać skonsultowana, ponieważ no nie wdrożymy czegoś po prostu przysłowiową na pałę.
Coś, Kuba, w Baselinkerze, co jeszcze chciałbyś pokazać moim widzom?
Tak, yy, najważniejsza, chyba najciekawsza rzecz w baselinker, z której ja się osobiście bardzo ucieszyłem, jest to moduł R M A, który został wdrożony do zakładki zamówienia. Moduł R M A, czyli tak naprawdę moduł do zarządzania zwrotami i reklamacjami właśnie naszej sprzedaży. Czyli możemy do istniejących zamówień dodawać zwroty, jeżeli taki zwrot klient sobie zażyczy. Jeżeli klient stworzy zwrot na Allegro, no to oczywiście możemy go dodać w Baselinkerze i z poziomu Baselinkera możemy zwrócić nadpłatę, znaczy to na zapłatę, tak, za zamówienie. No i to jest fajne, że mamy osobną zakładkę dla zamówień i mamy osobną zakładkę do zwrotów. Uważam, że to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ jeżeli sprzedajecie na Allegro, na Empiku, czy, czy jeszcze na sklepie internetowym, czy posiadacie dwa sklepy internetowe lub więcej, to korzystanie z Baselinkera w sposób taki, że komunikujecie się ze swoimi klientami e, przez Baselinkera, a także jeżeli komunikujecie się e, w, z klientami w kontekście zarządzania zamówieniami i zwrotami, to macie to wszystko w jednym systemie. To jest bardzo dobra rzecz, ponieważ no, wszystko macie w jednym miejscu. Nie musicie się przeklikiwać przez każdy system, każdy marketplace, każdy sklep, żeby każdemu osobno odpisać, tak?
To jest bardzo fajna sprawa. E, no i tu mówię, no mamy różne opcje, tak? Możemy e, ustawić płatność, usunąć ten zwrot. E, no na ten moment nie mamy tutaj utworzonego jakiegoś konkretnego zwrotu, więc nie pokażemy wszystkiej takiej funkcjonalności, ale na pewno gdzieś tam w najbliższym czasie, e, czy to u Tomka, czy u nas na kanale Insferii, to na pewno gdzieś tam pojawią się filmy dotyczące tego modułu R M A i w ogóle w kontekście całego funkcjonowania Baselinkera.
Pokażemy.
E, więc naprawdę fajna sprawa. Uważam mm, to, że baselinker fajnie się rozwija właśnie dodając takie coś, bo czegoś takiego w ogóle brakowało, uważam, od dłuższego czasu. No i też, co warto zwrócić uwagę, że no baselinker się rozwija cały czas, te, te funkcjonalności dodatkowe są dodawane do tego systemu, więc y, to też warto zwrócić uwagę, jeżeli właśnie stajecie, stajecie przed wyborem właśnie systemu O M S dla swojego e-commerce'u.
Okej.
Bo no, czy w postaci mm, chodzi o jakieś automatyczne akcje, czy, czy właśnie powiedzmy masowe akcje do zarządzania produktami, e, to zaraz Wam pokażę na przykładzie produktu. E, powiedzmy dodajmy jakiś e, przykładowy produkt. Mm, niech to będzie po prostu naprawdę jakiś dosłownie prosty produkcik. E, możecie dodawać naprawdę wiele masowych akcji. E, czyli możecie zmieniać kategorię masową, producenta, stan magazynowy, cenę, V A T, pole tekstowe w postaci nazwy produktu, mm, opisu, opisu dodatkowego jeden, dwa, trzy, cztery, e, parametry dodawać masowo, zmieniać, usuwać, e, generować tekst, generować S K U, wycinać tło ze zdjęcia masowo. No to jest niesamowite po prostu, co baselinker nam daje, nie? I jakby płacimy ten abonament, ale no ja na przykład bardzo dużo doceniam to e, w kontekście właśnie masowych aukcji, bo jak ma produktów, znaczy, bo jeżeli mamy, nie wiem, tysiąc produktów i musimy zmienić dla tych wszystkich produktów na przykład e, nazwę produktu w kontekście, jeżeli mamy wszystko napisane drukowanymi literami, to teraz przeklikajmy się przez każdy produkt, y, których jest tysiąc i zmienimy nazwę, to jest, zajmuje dużo czasu, a możemy masowo, jeżeli mamy kilka podobnych produktów, na przykład powiedzmy mebli, mamy kilka regałów i słowo regał jest drukowanych, to możemy masowo tutaj w Baselinkerze zmienić pole tekstowe, nazwę produktu, zmienić warto frazy w wartości, czyli jak jest regał, na regał z małych i to automatycznie dla wszystkich tych produktów nam zmieni.
No. No.
I do czego to jest potrzebne? Jeżeli tworzycie kampanię w Google, w Google Ads, to czasem jeżeli macie produkty zaimportowane z hurtowni w Baselinkerze czy z pliku, to właśnie te, te jakby nazwy mogą być drukowane.
Mhm. Mhm.
I jeżeli wystawiacie to właśnie do, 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 Google, do Google Shopping, do, do Merchant Center, to może Wam Google nie dodać tych produktów poprzez jakby tą To, to się fachowo nazywa kanibalizację chyba e, słów, czyli Google wymaga jakby, żeby nie było wszystko drukowanymi literami.
Jasne.
I to można w Baselinkerze bardzo fajnie ogarnąć. No, bo jeżeli macie magazyn w Baselinkerze i wy wysyłacie te produkty z magazynu Baselinkera do waszego sklepu internetowego, no to tutaj te produkty, jeżeli zmienicie tą nazwę, automatycznie w sklepie się tworzą z tą nową nazwą i możecie na przykład ze sklepu wygenerować ten plik X M L dla Merchant Center i tam już w tym merchancie będziecie mieli po prostu te produkty o tej nowej nazwie.
Mhm. Jasne.
Więc ja doceniam bardzo, jeżeli chodzi o Baselinkera w kontekście masowych aukcji, akcji, więc to jest bardzo fajna sprawa.
Mhm.
Jakby to jest może najmniejsza rzecz, która jest używana przez wielu sprzedawców, ale jeżeli ktoś ma dużo tych produktów, to doceni takie rzeczy. Powiedzmy masowo zmienić kategorie, masowo zmienić stawkę V A T, cenę dla poszczególnych produktów, gdzie ta cena jest podobno, powiedzmy taka sama, to bardzo to upraszcza sprawę.
Jasne.
W kontekście zarządzania w ogóle aukcjami na Allegro, to jest coś fajne, co wprowadzili baselinker. Jeżeli wystawiamy aukcję, mamy do uzupełnienia odpowiednie parametry. Sztuczna inteligencja w Baselinkerze te parametry może nam dopasować na podstawie katalogu z Allegro, z produktyzacji, a także z danych, które ma w magazynie.
Mhm.
Więc ja osobiście kilka dni temu, jak wystawialiśmy aukcję na nasze Allegro, naszego sklepu lub zakupy, to naprawdę w ciągu tam dziesięciu minut czterdzieści aukcji, czy tam pięćdziesiąt, już nie pamiętam dokładnie, wystawiliśmy. No ogromna oszczędność czasu.
Wow.
Teraz policzcie sobie, ile zajęło wam by wystawienie jednej aukcji przez formularz e, wystawiania na Allegro. Policzcie sobie, bo to jest naprawdę sporo. A tu wystawiacie masowo, macie wszystkie produkty na liście.
No i to też nie jest tylko Allegro, nie jest tylko Allegro, ale też wiele różnych marketplace'ów i zagranicznych.
Tak, no w przypadku chociażby Empik, tak? Empik, Early, no najpopularniejsze takie platformy, tak? Amazon. No to jest naprawdę nieporównywalny, nieporównywalna oszczędność czasu w ogóle, tak? Więc jeżeli chodzi o Baselinkera, no to jeżeli ktoś zastanawia się nad tym, czy z niego odejść, no to też pytanie, czy, czy, czy jakby to mu się opłaci, tak? No bo powiedzmy, jeżeli no faktycznie, no jeżeli ktoś płacił, nie wiem, dwa tysiące, a teraz ma płacić piętnaście tysięcy abonamentu, no to tak, faktycznie tutaj można by się, no trzeba by się zastanowić, czy tam się to opłaca w dłuższej perspektywie, czy nie taniej nam wyjdzie po prostu stworzenie jakiegoś własnego rozwiązania, czy przejście do alternatywy. Tylko pytanie warto, czy, czy te funkcje, które nam są potrzebne, czy będą w tym drugim rozwiązaniu.
Mhm.
To jest bardzo ważne, żebyście sobie o tym...
No też dzisiaj się zaskoczyłem, Zapier też zmienił cennik i również jest dużo drożej, nie? Więc nie korzystam.
Tak, znaczy wiecie, ja myślę, że no te, te ceny cały czas będą szły do góry, tak? Dalej na świecie jest ten kryzys jeszcze, tak? Więc no gdzieś tam...
Ale ogólnie ci monopoliści, ci tacy, którzy zdominowali rynek, bardzo mocno sobie ostro cenowo teraz e, szlifują, widzę.
Te... Tak, tak.
Ja osobiście jestem zwolennikiem niezależności właśnie, czy to technicznej, w postaci oprogramowania i raczej korzystania z open source'ów, czy też właśnie indywidualnych rozwiązań, no bo no jest to po pierwsze lepsze finansowo, tańsze, wygodniejsze dla nas, no i też mamy niezależność i możemy to rozwijać, tak?
I to jest w różnym software.
No bo jeżeli powiedzmy macie płacić abonament o pięć czy dziesięć tysięcy droższy, to lepiej faktycznie zatrudnić sobie programistę czy jakiegoś juniora po prostu na, na właśnie do siebie, czy wynająć go po prostu z agencji czy software house'u i niech oni wam tworzą to oprogramowanie, tak? Czy rozbudowują open source, a to już bardziej będzie się kalkulowało.
Tak, tak. Kuba, coś jeszcze ciekawego o e-commerce, jakieś nowinki, czy zostawiamy to na następny odcinek?
Jeżeli chodzi o baselinkera, to tutaj myślę, że na razie nie. Taka ode mnie rada mała na przyszłość. Jeżeli myślicie o skutecznym zarządzaniu swoim e-commerce'em w przyszłości, korzystajcie ze sztucznej inteligencji, wykorzystujcie chat G P T również do, do rozwijania swoich e-commerce'ów, w kontekście tworzenia opisów produktów również, w kontekście S E O też.
Hmm?
Pamiętajcie też, aby nie zapominać o Shopify'u, który być może będzie za jakiś niedługi czas wyszukiwał, podawał produkty do czatu i ludzie będą za pomocą właśnie czatów wyszukiwać, wyszukiwać produkty do kupowania właśnie w kontekście e-commerce'u. I to może być ściśle też zintegrowane gdzieś za jakiś czas z Shopify'em. Przynajmniej taki temat, takie informacje dostaliśmy na wspólnej konferencji, jak byliśmy z Tomkiem.
Aha.
To nie jest oczywiście oficjalna informacja, to jest taka, takie przypuszczenie, więc też jeżeli tworzycie e-commerce, warto zdywersyfikować e-commerce o kilka platform sklepowych, uważam.
Mhm.
I to też taki tip w kontekście strategii e-commerce'u. Jeżeli um, sprzedajecie, macie możliwość, stwórzcie kilka sklepów, czy nawet jeżeli macie jeden sklep, stwórzcie drugi, o innej po prostu nazwie, innym brandzie, który będzie po prostu gdzieś tam w Google będzie i jeżeli będą ludzie na niego wchodzili, to i tak wy zarabiacie, więc jeżeli ktoś kupi.
Mhm.
To też bardzo ciekawa strategia e-commerce'owa, więc tutaj jeżeli chodzi o, o te, takie rzeczy, to też warto, warto na to zwrócić uwagę. To takie tipy ode mnie praktyczne, jeżeli chodzi właśnie o e-commerce.
Dobrze, Kuba. W takim razie podsumowując, jeżeli chcecie tutaj coś podziałać z Baselinkerem w kwestii technicznej e-commerce, zapraszamy na konsultację. Najlepiej zadzwonić do mnie, ja przekieruję do Kuby sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy lub kliknijcie link poniżej darmowa rozmowa kropka p l. Ja do Kuby przekieruję, Kuba już się tym projektem zajmie, indywidualnie go Wam wyceni.
skonsultuje i poprowadzi w całym procesie. Dobra, Kuba, ja myślę, że my się złapiemy.
Tak, i jeszcze ja tutaj, Tomek, wspomnę, że jakbyście też e, potrzebowali właśnie pomocy w kontekście właśnie stworzenia strony internetowej, czy właśnie sklepu internetowego, który właśnie możemy następnie zintegrować właśnie z Baselinkerem, czy z Apilo, czy z innym systemem, no to też zapraszamy serdecznie do kontaktu, bo też się tym zajmujemy.
No. Zapraszamy serdecznie, a my z Kubą się będziemy widzieć, myślę, że już w przyszłości na następnych odcinkach.
Tak.
Dzięki, cześć.
Dzięki. Cześć.